Jak z jakiejś gry normalnie, ja nie wiem.
A ja to ściągałem na Atari.
Dzień dobry!
Dzień dobry!
Dobry.
O.
Młodzież siedzi tylko dlatego, żeby wszystkich było widać w kadrze. Oni są uprzejmi i dobrze wychowani. Dzisiaj zmierzą się ze sobą dorośli i licealiści Dzikiego Ucha! I wróciła do nas Zuzia!
Więcej ekscytacji!
Ja się cieszy.
Nie ma ekscytacji.
Nie, nie ma, nie ma, absolutnie.
Zastanawiam się, czy nie jestem licealistą.
Będziecie odgadywać piosenki lat osiemdziesiątych i lat dwa tysiące dwudziestego dwa tysiące dwudziestego trzeciego.
Więcej ekscytacji.
Taka, ale to...
Okej.
Hurra! Cieszymy się!
Challenge podzielony jest na cztery rundy. Trzy pierwsze rundy odbywają się w parach licealista kontra dorosły. W czwartej rundzie, czyli finale, bierzecie udział wszyscy. Usłyszycie po trzy fragmenty dwudziestu czterech piosenek. Waszym zadaniem jest rozpoznanie tytułu oraz wykonawcy. Jeśli utwór wykonuje kilku wykonawców, wystarczy podać jednego z nich. Jeśli rozpoznacie piosenki, naciskacie przycisk. Macie pięć sekund na odpowiedź. Pierwszy fragment wart jest pięć punktów. Drugi fragment wart jest trzy punkty, trzeci fragment wart jest jeden punkt. Jeśli wasza odpowiedź będzie błędna, prawo głosu przechodzi na drugą osobę. Po usłyszeniu każdego fragmentu macie jedno prawo głosu. Wracacie do kolejnego fragmentu. Wygrywa drużyna z największą liczbą punktów.
Coś kojarzę.
Mhm.
Coś kojarzę, ale jeszcze nie wiem. Wiem na pewno, że to są osiemdziesiąt. O.
Czy to jest dżem czerwony jak cegła?
pięć punktów!
Nie! Nie wierzę!
Mamo, nie zabijaj mnie.
Ale to są moje lata. Nie martw się, Zuziu, wszystko prze...
Ale ja kocham Dżem, ja kocham tę piosenkę. Ale jeszcze nie wiedziałam, która to. Wiem kto to, ale jeszcze nie wiem, jaki tytuł.
Numer dwa.
Tak, poproszę.
Gosiu, strzelasz w coś?
Mm-mm.
Da, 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 da.
Czy to jest Depeche Mode? Ale tytułu nie powiem.
Da, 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 da.
A, no, ja.
To nie jest Bli- Blinded by the Lights.
Um.
Weekend? Nie.
<laughs> The Weeknd.
Nie wiem.
Save Your Tears, Depeche Mode?
Nie.
Znam piosenkę, ale nie mam pojęcia, co to jest.
Save Your Tears The Weeknd.
A. O, wiem, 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 wiem.
Ja nie wiem.
Gra mi to w głowie.
Coś gra, nie wiadomo w którym kościele. Ja nawet nie mam kościoła teraz w głowie.
Dobra, dalej. Po...
To taki filmowy vibe z takich lat osiemdziesiątych, z jakiegoś takiego znanego filmu, ale nie wiem jakiego. Ani jaka to piosenka, ale kojarzy mi się z jakimś filmem.
Ja, Sade?
Tytuł?
Nie znam. <laughs> Nie poznam.
My się nie uczyliśmy wtedy angielskiego.
Dokładnie, ja nie...
Ja wtedy nie żyłam.
Nie, no na pewno to jest Sade, ale jaki tytuł?
The Smooth Operator Sade.
Jeden punkt.
Bardzo dziękuję za podpowiedź.
Proszę bardzo.
Um, I tak, i tak jest pięć jeden, więc e, tutaj jest e, wspieranie młodszych. Da, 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 daleko, tam, tam. Sanah i to miód jest i mleko. Da, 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 da. Dobra, jeszcze jeden, bo to nie... Sanah Szary Świat, ale to nie jest to, więc...
Gosiu, strzelasz w coś?
Oczy były różowe.
Hmm.
E, z złotą autostradą. Eldorado o Sanah.
Z.
Co?
W sensie z którego albumu? Czy co?
Co to było?
A, e, z kim? O Boże, nie wiem.
Z Darią Zawiałow.
A.
A, to nie.
Mm, <laughs> pozdrawiamy Darię.
O.
<laughs> Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy Darię, świetna piosenka.
No dobrze, czy jesteście gotowi?
Teraz my! Oczywiście.
O, oczywiście.
Juhu!
O.
Cóż za niesamowite szumy.
Mi też nie styka tu nic. Coś poprosimy o dźwiękowca.
Tak, tak.
Mój kraj wyszedł z klatki, teraz się mota.
Też nic?
Mm-hmm. Chyba Taco albo Quebo, nie wiem, to jest dla mnie to samo. Dobra, idźmy dalej, może będzie jakiś mniej więcej tytuł.
Mariusz, strzelasz w coś?
Jedziemy dalej.
Tańczę polskie tango, nogi w błocie mam, bo Wisła to grząskie bagno, narodowe bar.
Taco Hemingway, polskie tango.
Jeden punkt!
Dlaczego?
Yeah.
Bo po trzecim fragmencie.
W trzecim fragmencie.
Dlaczego?
Bo dorośli nie mają zazwyczaj challenge zga- ze zgadywaniem, więc mogą nie znać zasad. Wy macie zazwyczaj reakcję.
Nie, na początku mieliśmy szumy w słuchawce, to dlatego.
Bo Ania to z analogu odtwarzała i...
Tytuł nie przyszedł po tych pierwszych tam szumach, a potem przy tych pierwszych dźwiękach to już tak ciężej było. A potem zostałam już wyprzedzona po prostu. Nie miałam nawet szansy yy, na jakikolwiek ruch.
I... Przykro mi. Przykro. Bajm i Karuzela Gna.
Nie.
Nie?
Jagoda?
W głośnikach wciąż muzyka trwa, czuję jak w snach kołysze się cała.
To jest to?
I raz, i dwa, i trzy, i wcale nie jest przykro mi.
I raz, i raz, i trzy, na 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 na. Co, co mi panie dasz?
Czuję.
To jest to? Tak, to jest to, nie? Tak.
Nie wiem. Kto to?
No, właśnie. To był ten Bajm, nie? Tak?
Czy jest to twoja ostateczna
Ja nie mogę?
No.
odpowiedź?
O matko! Ale gdyby, gdyby nie, gdyby nie nucenie, to bym nie wiedziała.
No pewnie.
Ja nie wiem.
Dalej.
I teraz chodzi perkusja.
To jest chyba twoja Olivia Rodrigo. Dobra, idźmy dalej, idźmy do trzeciej. To jest chyba ona.
Przejdźmy do kolejnego kawałka.
To jest to... Good for you, you look happy and happy, not me. To jest good for you, I guess. Czy to jest ta Olivia?
To nie jest Oliwka Brazil, na pewno.
No nie. Okej, dobra, strzelmy, nie wiem to, no. Olivia Rodrigo, ten good for you, nie wiem.
Jeden punkt.
Yes! To jest jej najpopularniejsza piosenka.
No ale ostatnia odpowiedź była nie wiem. No. Zespół wiem, ale nie powiem.
Dobra, ja bym, ja bym poszła dalej.
Uważaj, bo jest ocean za nami. W tym kawałku też znam wykonawcę. Jest zupełnie inny niż w poprzednim.
To tym bardziej nie jest Oliwka.
Ani inne bambino olejki.
Jak dla mnie możemy już iść dalej. Decyzja należy...
Pójdźmy wszyscy dalej.
Juhu. Znam tytuł.
Purpurowy deszcz i to śpiewał niejaki bodajże Prince.
Jeden punkt!
To wam co? W samochodzie.
Dobra.
W samochodzie! W samochodzie jechała, leciała Eskaro, którą ja słucham nałogowo i pytałam się jej co jakiś czas, co to pływa. I ja mówię, to jest Purple Rain, ale nie wiem, kto to jest, sprawdzałam Prince'a i obczajałyśmy jego zdjęcia!
To
to jest Prince? Jeszcze im robiłam wykład o Prince'ie. Jagoda! I mówiłyśmy, że wygląda podobnie do Michaela Jacksona.
No gdzie? W którym stadium Michaela?
Marzenia się spełniają, że siedzę obok pani Joli w dzikim.
Ale ja...
Nie, wynik, wynik może... Nie, nieważne. No to to jest zespół Journey. Kurczę, i już tytuł wyleciał. No, miałem na początku. Don't Stop Believing? Journey?
Pięć punktów!
Wow!
Dobra, udało się dośpiewać do refrenu. To z tych nowych chyba.
Zapada zmrok, woła mnie to gdzieś.
O rany.
Pierwsze słyszę, szczerze powiedziawszy.
No to numer trzy. A bo ja zapomniałam powiedzieć, że dzisiejszy odcinek przygotowali patroni Dzikiego Ucha. Pozdrawiam.
Nowy regulamin prowadzenie.
Lubię spontan na parę ma wad. Lubię spontan.
Nie wiem, strzelam. Lubię spontan Jangoki czy coś. Nie?
Jangoki. Nie.
Strzelałem.
Pani Jolu?
Nie, nie mam pojęcia.
Tytuł to faktycznie Spontan i jest to Michał Szczygieł.
Michał Szczygieł.
O,
Perfekt. Chciałem, chciał, chciałem być sobą.
Nie.
Chcemy być sobą.
Pani Jolu?
A to źle, tak?
Pierwsza odpowiedź się liczy.
No perfekt. Y, y, chcę być sobą.
Próba numer dwa. Chcemy być sobą.
No jasne.
Perfekt.
Trzy punkty.
Tak.
Gitara jakaś. Nie, nie wiem.
Numer dwa.
Love when it comes without a warning.
Trzy?
I'm not sentimental, but there's something about the way you look.
Ja się poddaję. Nie wiem, nawet nie wiem, co to za język.
Też nie.
Aż angielski był drugi.
Przykro mi, ale nie zdobyłam punktów dla grupy.
Jesteśmy sobą, Poza tym to nie koniec.
Dokładnie. Dokładnie.
Jeszcze jest finał, tak, z dwunastoma piosenkami, także wszystko przed wami.
finał, jeszcze jest finał.
A to była Billie Eilish, e, Billie Bossa Nova.
O matko.
Tak.
Dwa marzenia w jeden dzień.
Się spełniają.
Powodzenia.
Nie wiem.
Ja również nie.
Numer dwa.
A co jeżeli nie chcę, jeśli zrobię ból?
Dałeś mi teraz.
Ja nie wiem, co to jest. Znaczy chyba kiedyś słyszałem.
Wiem, że to może być jeden z trzech wykonawców, których mam na myśli. Nie znam tytułu, więc niech zamilknę do trzeciego.
Uwaga, numer trzy.
Ty w wolnej chwili czasem na mnie spójrz.
Strzelę, yy, bo nie pamiętam, czy to jest Dawid Podsiadło i Mori.
Jeden punkt!
No, ja bym zaliczył trzy, bo wiedziałem wcześniej. Się wstydziłem.
O Jezu, wiem.
Przyciskaj. Nie, nie wiem.
Wiem, ale nie wiem.
No. Ja tu dam czas.
Nie.
Numer dwa.
Dwa.
Nie mów nic, zabawa trwa.
Nie mam pojęcia.
Daj mi tę noc. Nie.
To jest to?
O!
I tak nie wiem, czyje to, ale no, jeśli to jest to, to znam. Daj mi tę noc, tę jedną noc.
Wolter?
Tytuł?
E, daj mi tę noc.
Zaliczamy jeden punkt. Wolter.
Wolter.
We want to say goodnight to you.
Harry Styles. No, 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 no. Sorry, muszę zaśpiewać. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, no, no. No, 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 no. Ja to sekundę. As it was, Harry Styles.
Pięć punktów.
Dziecko było. Matka, co to jest?
Przepraszam.
Pani Jola, prosi.
Ale nie, nie po pierwszym chyba nie.
Bo to nieprawda.
Alicja Majewska.
Tak?
Tylko co?
Kuźwa, podpowiedziałam jeszcze tytuł. Nie, nie przypomnę sobie tytułu.
Odkryjemy miłość nieznaną, przegonimy wiatr.
Alicja Majewska, nie wiem, Miłość nieznana? Odkryjemy miłość nieznaną?
Jeden punkt.
Jezu.
No proszę bardzo.
Pierwszy był pan, pierwszy był pan.
Nie, nie mam pojęcia.
Pierwszy.
Nie, no trochę wiem, ale mało.
Znam tytuł, ale czy ja wiem, <laughs> pan zna zespół?
A ja znam zespół. Tak.
O! To idea, to nie będę mówić tytułu.
Ja nie powiem zespołu.
To nie jest Golec Orkiestra, to nie te czasy, nie.
Ale w dobrym kierunku. W dobrym kierunku.
No właśnie, vibe podobny. Ale nie no, wiem, co to za piosenka.
Nie, żartuję, to absolutnie nie ten kierunek.
A, dobra, to nie, nie, ja nie zgadnę.
Yy... Mój jest ten kawałek podłogi i mister Żółw.
Pięć punktów!
W życiu bym nie zgadła tego zespołu. Jestem kawałek podłogi.
Break your heart.
Ja nie wiem. Ja nie wiem.
Jak tytuł jeszcze jakkolwiek byłabym w stanie jakoś... To ty zespołu absolutnie. W, w ogóle nie, nie ma opcji.
Pani Jolu?
Nie, nie mam pojęcia. Za krótko.
Numer dwa.
To jest takie coś było na TikToku, jakieś takie tańce, tańczone.
Tak było.
Było tańczone na TikToku.
To ja, ja nie mam pojęcia.
Było. Ja, ja nie mam pojęcia.
Nie kojarzę w ogóle.
Savage love. Did somebody, did somebody break your heart?
Nie?
Zuziu, chcesz powiedzieć? Przy mikrofonie? Widzę, że ty wiesz.
To jest um, y, Savage Love i czy to jest Jason Derulo? Oni dostają piosenki, które ja znam, a ja, a ja dostaję...
Brawo, młodzi.
No bo i słyszę, jakiego ona śpiewa, to wiem, co to.
Break your heart.
Kick drum. Um.
Wiem, ale nie powiem.
Może podpowiedź jakąś dostanę? Może pani strzeli?
<laughs> Nie, nie, nie. Tym razem nie.
Nie czuję się z tym dobrze.
Wiadomo, że wiem.
Nie wątpimy.
Ale, ale muszę, ale muszę tytuł sobie skojarzyć. Niebo było różowe, y, Kaśka Sochacka.
Trzy punkty!
Niebo było.
Ale ja, ja mogłam piątkę zrobić.
E, mogłaś, kryzysowa narzeczona i ja już się, już się z tym kiedyś raz e, walnęłam w jednym odcinku, bo kryzysowa narzeczona to jest Lady Pank.
Pięć punktów.
Myślałam, że nie
Moja ulubiona piosenka. Powiedziałam, że nie rozumiem tej piosenki, dlaczego mogłaś być już na dnie, a nie byłaś. I mi wszyscy pisali w komentarzach i w wiadomościach na Instagramie, co znaczy ta piosenka. To było w czasach komunizmu i że mogła zostać w kraju i być na dnie jakby z tym, z tym um, podmiotem lirycznym, e, i, ale, ale wyjechała za granicę i nie była z nim na dnie. E, więc dziękuję bardzo wszystkim fanom Dzikiego Ucha za uzmysłowienie mi, o czym jest moja ulubiona piosenka.
Dziękujemy.
Już? No ja takie szybkie.
Pośpiewa jeszcze.
Słuchałyśmy tego dzisiaj, chyba to jest to.
Słuchałyśmy dużo.
Purple Rain Prince.
Nie tym razem. Dobra, możemy dalej, bo ja wiem, ale nie wiem.
Mariusz, strzelasz
Wiem, że nic nie wiem.
<laughs> Zaraz wybuchnę.
You can reciprocate.
Let me be your woman.
Nie słuchałyśmy tego.
Nieważne to. Doja Cat Woman.
Trzy punkty.
Trzy, trzy. Dobra.
Mogę poprosić trzeci kawałek?
Fajne?
Um, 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 um.
Ja nie.
Numer dwa.
But you keep my old scarf.
To nowe.
Tak, mamy teraz ekspertów od nowych piosenek, ani jedno, ani drugie.
'Cause you remember it all too well.
Nie, ale fajne chociaż.
Fajne, fajne, ładne, fajne.
Okej, zatem tytuł piosenki All Too Well i jest to Taylor Swift.
All too well. Kocham tą piosenkę! Super. Bardzo fajne. Ja bym jakieś słowa poprosiła, bo dużo fajnych dźwięków.
Mm, nie, nie. E, czekajcie, czekajcie, czekajcie.
Fajnie potańczyć mogę.
To jest ten. O Boże.
Może to jest Rubik? Bez słów to...
E, nie, nie, to jest... E, e, dobra, to trzeci.
Dobra, nie mieszać pani Joli. Tak bez słów to Marek Biliński dom w Dolinie Mgieł.
No tak.
Kiedyś złam.
To jest to.
I'm feeling da, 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 da.
Nie Procol Harum, tylko e, ten. E, no i perkusista znany.
A, no nie.
I to jest taka charakterystyczna piosenka, bo tam jest ten e, taki na perkusji. Tu, tu, tu.
Usłyszałam to.
Ja nie słyszałam nic.
Tak?
Naprawdę nie słyszałam.
Ja nic nie mówiłem.
A ja powiedziałam, że telefon do przyjaciela.
Uwaga, tytuł tego oto utworu to In the Air Tonight i Mariusz, chcesz podejść do mikrofonu i powiedzieć Państwu, kto to jest?
To ja jestem.
Jestem wesoły Romek.
No i po co my się zamienialiśmy?
Phil Collins.
Nie wiem, po co się zamienialiśmy.
No, Phil Collins, no.
Jakby pan Mariusz tu siedział, to by zdobył punkty dla którejkolwiek drużyny.
No dałbym dla licealistów.
No i super. Właśnie. Lepiej niż ja.
Możemy my z panią Jolą.
Ale chyba nie możecie.
A ja byłem w liceum.
To ja tu potańczę z tyłu.
Jak to nie możemy?
A ja jestem dorosła. Chciałam zauważyć.
Jak z jakiejś gry normalnie, ja nie wiem.
A ja to ściągałem na Atari. Był sobie taki gość, śpiewał o czarnym baranie, nazywał się Andrzej Zaucha, a piosenka nosi tytuł Andrzej Zaucha. Byłaś serca biciem. Odpowiedź ostateczna.
Pięć punktów.
A matko, już myślałam, że ukradnę.
Ekstra, dziękuję.
Byłeś serca biciem, Andrzej Zaucha.
Oklaski!
Moi drodzy, dzisiejszy odcinek wygrywają licealiści!
Czemu ja się cieszę?
No bo pan był kiedyś w liceum.
Każdy był kiedyś w liceum.
Każdy był kiedyś w liceum, wszyscy wygraliśmy.
No właśnie.
To prawda i dziękujemy patronom za wybór piosenek. Bardzo dziękuję następującym patronom za wsparcie. Sławek Waloszek, Klaudia Obacz, Tomasz Mak, Zuza Kania, Paweł Szymański, Walerian Walerian, Dorota Truskolaska-Alibert, Piotr Wernicki, Maksymilian Leśniewski, Natalia Gacia, Maciej Celi.
Zabawa była przednia i dziękujemy bardzo.
Prawda. Dziękujemy patronom i pozdrawiamy serdecznie.
Bardzo.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
I prosimy o więcej takich super pojedynków.
Oczywiście.
Dziękuję wam bardzo!